Rozmowa dnia.
W naszym studiu w Katowicach poseł Michał Gramatyka, poseł Polski 2050. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa. Piękny dzień, prawda?
Piękny, no może w Katowicach.
No ale dłuższy od najkrótszego dnia w roku już prawie półtorej godziny. To jest coś niesamowitego, tak, tak.
A to się poprawia, tak. To na szczęście się poprawia i w Warszawie, i w Katowicach. Panie pośle, kochany Donaldzie, nic się nie zmieniło. Tak wczoraj Szymon Hołownia zwraca się do lidera Platformy Obywatelskiej. Pobrzmiewa w tym taka nuta sarkastyczno-wyższościowa. To tak wypada się komunikować w polityce?
A to jest w ogóle takie znamienne, że jak Szymon Hołownia powie coś, co jest dość dowcipne i takie powiedzmy ironiczne, to wszyscy się zastanawiają, że pobrzmiewa w tym nuta wyższościowa. W momencie, kiedy Donald Tusk mówi coś takiego wobec Szymona Hołowni albo inni politycy, którzy przecież nie oszczędzają mu wszelkiej krytyki, czasem nawet kompletnie poniżej jakiegokolwiek poziomu, no to wtedy wszystko jest okej. Także to nie, w mojej ocenie wszystko jest w granicach sprawowania polityki. Hołownia uśmiecha się, mówiąc o Tusku, docenia jego zasługi, mówi o nim tak, jak jeden lider jednej partii mówi o drugim liderze drugiej partii.
Może rację ma Paweł Kukiz, który utrzymuje, że ten spór, czy może nie utrzymuje, ale nie wyklucza, że ten spór pomiędzy Szymonem Hołownią a Donaldem Tuskiem jest reżyserowany. Chodzi o to, żeby Szymon Hołownia uzyskał jak najwięcej na tym etapie gry, a finalnie i tak Polska 2050 wystartuje z list z Platformą Obywatelską. Jest coś na rzeczy?
Wie pan, jakiejkolwiek głupoty w polityce nie powiedziałby Paweł Kukiz, to ja i tak zawsze będę mu pamiętał jego zaangażowanie w fantastyczną płytę Pozłacany Warkocz z piosenkami śląskimi, tradycyjnymi, Katarzyny Gertner. Jeżeli w życiu zrobiłby tylko to, to i tak ma miejsce w polskiej kulturze na wieki wieków. Amen.
I to tyle na ten temat?
No tak, no cała reszta to są jakieś tam jego spekulacje. No jaki reżyserowany spór?
No ale, no wie pan, to jest twarda polityka. No chodzi o to, że to ugrupowanie będzie startować w wyborach po raz pierwszy. No jednak ten efekt świeżości, co prawda powoli zanika, no ale jednak musicie uzyskać możliwie dobrą liczbę parlamentarzystów po to, żeby zaistnieć na tej scenie politycznej, no bo w tej chwili no to jest kilku tylko, ale to wynika z przesunięć politycznych. W związku z tym Szymon Hołownia na przykład powie, chcemy 40, a może 50 miejsc biorących i wtedy wystartujemy razem z wami. No to jest twarda polityka.
Podstawowym celem Polski 2050 jest odsunięcie PiSu w Polsce od władzy. I to jest cel, który nam przyświeca, dlatego że uważamy...
I tutaj wchodzi Donald Tusk, który mówi, wystartujmy razem, wtedy system D'Hondta nas będzie premiował.
No tak, a z drugiej strony wchodzą socjologowie i politologowie i mówią, że to wcale tak nie wygląda, dlatego że jeżeli wystartujemy na jednej liście, to będzie 10% wyborców Więcej, ale co ważniejsze, <clears throat> ta jedna lista winduje bardzo, bardzo mocno do góry ugrupowania bardzo eurosceptyczne, takie jak na przykład Konfederacja. Więc to jest z gruntu niekorzystne. Zdecydowanie lepszą sytuację osiągamy wtedy, kiedy startujemy na przykład w dwóch blokach, niż wtedy, kiedy startujemy w jednym bloku. Jeden blok, z jednej strony na przykład Joanna Senyszyn, z drugiej strony Paweł Poncyliusz. Wyobraża sobie pan komfort głosowania na taką listę?
Ja sobie nie wyobrażam także sformułowania programu takiej koalicji rządzącej potencjalnej, o czym zresztą wczoraj się przekonałem, słuchając z jednej strony pana posła Szejny z Lewicy, który mówił na przykład o aborcji i mówił o prawach kobiet i w kontekście także wspierania środowisk LGBT, a potem poseł Ireneusz Raś z Koalicji Polskiej powiedział, że on o takim programie koalicji to nie ma mowy.
No, jak to mówią, otóż właśnie, no, dokładnie tak by to wyglądało. Bylibyśmy naprawdę wielkim celem.
Czyli trudno będzie sformułować potencjalnie rząd takich czterech głównych ugrupowań opozycyjnych w tej chwili.
A o to się akurat nie martwię, skoro Jarosław Kaczyński był w stanie sformułować rząd razem ze Zbigniewem Ziobro i z Jarosławem Gowinem, przy wszystkich jego różnicach.
No ale tutaj nie było co do ideowych, światopoglądowych spraw różnic.
Myślę, że co do ideowych spraw Polska 2050 ma bardzo wyraźne stanowisko. My po prostu dajemy wolną rękę, jeżeli chodzi o sprawy ideowe i szanujemy swoje poglądy. Myślę, że to, co będzie najważniejsze, to sformułowanie programu dla Polski i określenie tego, co chcemy robić w poniedziałek po wyborach. Bo my się naprawdę nad tym zastanawiamy i my naprawdę tak podchodzimy do polityki. Stąd nasze 7 modułów programowych już opublikowanych na stronach strategie2050.pl, bo my chcemy zaproponować nową Polskę, nową jakość życia, nową politykę. To jest nasz główny cel.
Lewica też chce zaproponować nową Polskę, dlatego poseł Szejna mówi, że warunkiem wejścia Lewicy do nowego rządu będzie wpisanie w umowie koalicyjnej praw środowisk LGBT, jak rozumiem na przykład rejestrowanych małżeństw, ktoś powie, czy tak zwanych małżeństw albo związków partnerskich, no i aborcja na życzenie. Poparłby pan takie rozwiązania?
Ja jestem przeciwnikiem aborcji na życzenie i wielokrotnie mówiłem o tym, że nie, to nie jest żaden problem, wie pan.
No i już problem z tą koalicją.
Ja wielokrotnie mówiłem o tym, że o tej sprawie powinniśmy zdecydować w referendum. Pomijając to, że jest to najbardziej zdrowa ścieżka, bo oddaje decyzję w ręce Polek i Polaków i w zasadzie czyni tę decyzję niepodważalną przez jakiekolwiek inne organy państwowe i przez politykę, to jeszcze jest to ścieżka, która daje szansę na rozwiązanie tego problemu najszybciej, jak to jest możliwe. Musimy pamiętać, że do 25 roku mamy takiego, a nie innego prezydenta, do 28 albo nawet 9 roku mamy taki, a nie inny skład Trybunału Konstytucyjnego, więc trzeba też myśleć bardzo użytkowo o tym prawie, kiedy jesteśmy w stanie je zmienić. I model irlandzki z mojego punktu widzenia jest najlepszym, co możemy w Polsce zrobić.
Model irlandzki, czyli?
Czyli ogłoszenie referendum, przygotowanie panelu obywatelskiego, który wypracuje pytania referendalne, przeprowadzenie takiego referendum i wypracowanie tej decyzji wspólnie i w porozumieniu z Polkami i Polakami, w szczególności z Polkami, których ta sprawa najbardziej dotyczy.
Panie pośle, pan powiedział, że Konfederacja jest eurosceptyczna, ale jak popatrzeć na wasze działania, no senator pana ugrupowania, senator Bury, złożył w Senacie wniosek o odrzucenie całej ustawy, tej nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym. W Sejmie wcześniej głosowaliście przeciw. Rozumiem, że jak teraz będą poprawki, to będziecie konsekwentni w swoim stanowisku. No to wam można by zarzucić eurosceptycyzm, bo to wy w ten sposób nie chcecie tych pieniędzy z Funduszu Odbudowy.
No to chyba najgorsze uproszczenie, jakie można w ogóle przeprowadzić, ale spróbujmy to rozebrać na czynniki pierwsze. Po pierwsze, będziemy za poprawkami Senatu. Wczoraj zapowiedział to Szymon Hołownia w jednym ze swoich wystąpień medialnych, bo taka ustawa wyszła z Senatu.
Czyli przeciwko pieniądzom z Funduszu Odbudowy. Ja nie upraszczam, ja tylko mówię o konsekwencjach politycznych.
Nie, nie, nie. To znaczy jakby czy prosta teoria relewancji tutaj nie działa. Ta ustawa nie ma nic wspólnego z pieniędzmi z Funduszu Odbudowy. O tyle, o ile
No, inaczej mówią przedstawiciele rządu, których pan na pewno słucha, którzy mówią chociażby jak minister Szynkowski vel Sęk, że każda poprawka może wywrócić kompromis ciężko uzyskany z Komisją Europejską. To tutaj jakby co do faktów dżentelmeni nie powinni dyskutować.
fakty, tyle, że pytanie, co jest faktem, a co powstało w głowie pana ministra Szynkowskiego vel Sęka, no bo chyba nie chce pan zasugerować, że Bruksela napisała nam prawo, które my mamy grzecznie przyjąć. W dodatku prawo, które jest sprzeczne z polską konstytucją.
Nie napisała, ale określiła ramy, tak zwane ramy prawne tej ustawy i ważne, żeby ta ustawa w tych ramach się zmieściła, a te ramy, rozumiem, zostały jakoś tam skonkretyzowane.
Więc to jest prosta gra, gra o bardzo prostym skutku. Jeżeli Sejm przyjmie poprawki Senatu, to ta ustawa będzie zgodna z polską konstytucją. Wtedy dyscyplinarki będą sądzone w Sądzie Najwyższym, wtedy nie będą mieli do nich dostępu neosędziowie. Stracą moc wszelkie tak zwane orzeczenia wydane przez tak zwaną Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego i to będzie stan, który będzie konstytucyjny. Obawiam się jednakowoż, że Zjednoczona Prawica odrzuci te poprawki, bo to już zapowiedział i PiS, i Solidarna Polska. A więc ustawa z Sejmu ma szansę wyjść w formule, która jest niezgodna z polską konstytucją, co potwierdza nawet szefowa tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, pani Julia Przyłębska.
A dlaczego pan mówi tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego? Przed momentem pan powiedział, że ta kadencja będzie uszanowana, bo powiedział pan, że do 2028 roku będzie taki, a nie inny skład. Czy warto w ogóle kwestionować jednak status prawny, tak że pani prezes Trybunału Konstytucyjnego została wybrana zgodnie z prawem, nikt tego nie kwestionował w Polsce.
Obawiam się, że chociażby w samym Trybunale Konstytucyjnym są co do tego wątpliwości, bo pan sędzia Bogdan Święczkowski, mój serdeczny kolega z aplikacji prokuratorskiej, zdaje się, że ma inne zdanie niż pan redaktor na temat legalności wyboru pani sędzi Przyłębskiej, ale to zostawmy im, niech rozstrzygną. Wie pan, ja jestem legalistą i tak jak nie wyobrażam sobie wyprowadzania kogokolwiek z budynku, że nawiążę do wypowiedzi jednego z liderów politycznych, tak samo nie wyobrażam sobie uznawania protez, a taką protezą niestety po odmowie zaprzysiężenia prawidłowo wybranych sędziów jest dzisiaj Trybunał Konstytucyjny, za legalnie działające organy.
Michał Gramatyka. Michał Gramatyka, poseł Polski 2050. Ciąg dalszy naszej rozmowy na portalu Polskiego Radia, na Twitterze i na Facebooku Radiowej Jedynki.
Dziękuję, dobrego dnia.
Panie pośle, to może jeszcze w nawiązaniu do tego, co się będzie działo teraz w Sejmie w kontekście nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym, właściwie jako jedyni posłuchaliście wicemarszałka Senatu Michała Kamińskiego z Koalicji Polskiej, który mówił tak nawet do senatorów. Dlaczego nie boimy się, co zrobi propaganda z mózgami wyborców, jak dostaną obietnicę pieniędzy z Unii Europejskiej? Koniec cytatu. To może po prostu taktyka jest taka, że no jednak napływ tych środków może też zmienić nastawienie inwestorów do Polski, zwiększyć wzrost gospodarczy, krótko mówiąc też poprawić nastroje społeczne, więc grajmy na to, żeby Polska tych pieniędzy nie uzyskała, wtedy mamy większe szanse wyborcze. No to też jest pewna taktyka, o której mówi Michał Kamiński.
Michał Kamiński mówi co innego, a przynajmniej ja słyszę w tym, co on mówi, co innego. Ja słyszę opowieść taką, że gdyby opozycja zachowała się odpowiedzialnie w Sejmie, to PiS miałby dzisiaj gigantyczny problem, dlatego że bez głosów opozycji ta ustawa by nie przeszła. Bez głosów opozycji nie przeszłaby ustawa, która jest w jaskrawy sposób sprzeczna z polską konstytucją.
Czyli cała opozycja powinna głosować tak jak Polska 2050 przeciw.
I to nie tylko Polska 2050, ale też najwybitniejsi sejmowi prawnicy. Przecież, i nie wiem, dwoje, pani Kamila Gasiuk-Pihowicz z Koalicji Obywatelskiej, Henryka Krzywonos z Koalicji Obywatelskiej, pięcioro czy sześcioro prawników, wszyscy chyba prawnicy z klubu Nowej Lewicy, no to wszystko były osoby, które zagłosowały przeciw.
Czyli Donald Tusk popełnił błąd, który wezwał do tego, żeby nie przeszkadzać, wstrzymać się od głosu.
Kimże ja jestem, żeby oceniać, nie wiem, błędy czy nie błędy Donalda Tuska?
Cóż za pokora.
No, trzeba mieć pokorę w sobie. Ja zagłosowałem tak, jak zagłosować powinien każdy prawnik nad ustawą, która jest niezgodna z konstytucją. Ja nie po to składałem w Sejmie ślubowanie, że będę przestrzegał przepisów konstytucji, żeby teraz głosować nad przepisami, które są z nią sprzeczne.
No ale to jest pana, oczywiście pan ma prawo do takiej opinii, ale jak pan wie, w Polsce orzeka o tym, które ustawy są niezgodne z konstytucją, Trybunał Konstytucyjny, dopóki jako legalistę teraz panu to mówię, legaliście, pan powiedział, że jest legalistą, no tak to jest w Polsce, nawet jak ustawa wedle pana opinii jest niezgodna z konstytucją, no to jest w porządku prawnym, dopóki Trybunał tego nie stwierdzi, no chyba że pan za chwilę powie, że neotrybunał i neoprezes Przyłębska.
No dokładnie. Ale nic podobnego. No jak już <clears throat> idziemy tą ścieżką pańskiego rozumowania, to proszę przypomnieć sobie wyrok z 2019 roku tegoż właśnie Trybunału Konstytucyjnego działającego pod przewodnictwem pani sędzi Przyłębskiej. Tam chodziło o to, że KRS chciał przekazać niektóre sprawy do orzekania Naczelnemu Sądowi Administracyjnemu, czyli tak naprawdę przenieść sprawy dotyczące sędziów do NSA. I Trybunał Konstytucyjny wypowiedział się bardzo jednoznacznie. NSA nie jest po to. NSA ma swoje określone zadania. Jeżeli chcecie te sprawy rozstrzygać, to rozstrzygajcie je w Sądzie Najwyższym. No więc to jakby dla każdego prawnika jest to naprawdę oczywiste.
Panie pośle, dobrze, panie pośle, to podyskutujmy też o tych zarzutach, które się pojawiają pod adresem Szymona Hołowni, czy szerzej właśnie polityków Polski 2050. Jak sięgam po Gazetę Wyborczą czy po tygodnik Polityka, to tam już jest właściwie gotowa diagnoza, jeśli by opozycja nie przejęła władzy. Mogę nawet zacytować takie zdanie. Jeśli opozycja przegra, to będzie wina Hołowni, bo nie chciał podporządkować się Donaldowi Tuskowi i pójść ze wspólnej listy. Proste.
Ja pamiętam taką narrację tych gazet, że cała wina była po stronie lewicy. Pamiętam taką narrację jeszcze, bo jestem dość leciwy, że cała wina była po stronie Nowoczesnej, bo zdaje się to Nowoczesna ponosiła odpowiedzialność za przegraną Platformy w jednych z wyborów.
No, teraz będzie wina Polski 2050.
Wie pan, to, co wczoraj zrobiła Gazeta Wyborcza, to było skandaliczne, to było żenujące. Wydrukowano tam anonimowo dwie strony A4 hejtu na Szymona Hołownię. Przepraszają za to
Widziałem to.
dzisiaj, ale wie pan, przepraszają czytelniczki i czytelników. Polityków nie przepraszają, prawda? Politycy nie mają prawa czuć się dotknięci. To było żenujące. Nie mam pojęcia, kto mógł puścić taki tekst i nie mam pojęcia, co było jego celem. Na pewno nie robi to dobrze opozycji.
No ale pojawił się też sondaż jednego z ośrodków dla Rzeczpospolitej, SW Research, który pokazywał po raz pierwszy ruch samorządowy Rafała Trzaskowskiego Tak dla Polski. Ten ruch osiągnął trzeci wynik i nieco obniżył notowania Polski 2050. To jest tak interpretowane, że to ma być forma nacisku na właśnie pana ugrupowanie.
Ale znowu pan patrzy w dół, a proszę spojrzeć w górę, bo zdaje się, że ten sondaż obniżył je o jakieś 8 punktów procentowych notowania Platformy. A dlaczego? Ano dlatego, że główne osoby w ruchu Tak dla Polski to są przecież ludzie Platformy Obywatelskiej. Rafał Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. U mnie na Śląsku Arkadiusz Chęciński, również bardzo znana i dość uznana i fantastyczna postać Platformy Obywatelskiej. A więc no, mechanizm jest bardzo prosty. Odchodzi część głosów tych, którzy deklarują poparcie dla Platformy. Przenoszone one są na ruch Tak dla Polski. No tam ponad połowa tych samorządowców to są ludzie PO przecież.
Panie pośle, to skoro pan powiedział, że nie ma krztyny prawdy w słowach Pawła Kukiza, to teraz jakby z drugiej strony marszałek Piotr Zgorzelski z Polskiego Stronnictwa Ludowego mówi, jesteśmy dogadani z Polską 2050 na 70%. To prawda?
Słuchałem tego wywiadu. Mam duży szacunek do Piotra Zgorzelskiego, nie tylko ze względu na fizyczne podobieństwo do niego. Wie pan, czasem jak się <laughs> pojawiam w Sejmie, to mówią do mnie, panie marszałku, a ja mówię, że to ja jestem Gramatyka, a nie Zgorzelski. Ale no tak, no jak nas pan zestawi obok siebie, to kiedyś nawet takiego TikToka nagraliśmy na Prima Aprilis.
Naprawdę was mylą, tak?
On się przedstawiał, że jest Michał Gramatyka, a ja mówiłem, że jestem Piotr Zgorzelski. W każdym razie, no coś w tym jest. Tak, rzeczywiście nasi liderzy rozmawiają, rzeczywiście dodają się nasze elektoraty, sumują się nasze elektoraty.
Rzeczywiście fajnie byłoby współpracować z przyjaciółmi z PSL-u, których szanuję, których uważam za sprawnych, odpowiedzialnych polityków, przy okazji dysponujących 120, zdaje się, 6 czy 7-letnią tradycją bycia na scenie politycznej. Wie pan, oni się dogadywali jeszcze z socjaldemokracją Królestwa Polskiego i Litwy. Także to jest naprawdę powaga historii. Gdyby taki alians utworzył się pomiędzy nami, to na pewno byłoby to dobre dla Polski, ale równie dobrą dla Polski sytuacją będzie samodzielny start Polski 2050.
I wtedy, a gdybyście się dogadali z PSL-em, bo nawet takie wewnętrzne sondaże o tym, jeden z polityków PSL-u mówił, już są, które pokazują, że moglibyście znacząco zwiększyć stan posiadania, także PSL mógłby względem samodzielnego startu, to wtedy Michał Gramatyka będzie jedynką w Katowicach?
No, ja akurat jestem w takiej sytuacji, że w moim okręgu, czyli w okręgu 31, który jest bardzo, bardzo mocno zurbanizowanym okręgiem, tam są praktycznie same miasta i jeden powiat bieruńsko-lędziński. Pozdrawiam wszystkie moje studentki i studentów z powiatu bieruńsko-lędzińskiego. Tutaj
Już pan kampanię prowadzi. Mhm.
ja prowadzę, wie pan, kampanię od 2019 roku, od kiedy mnie wybrano na posła, <laughs> więc jak mógłbym nie wykorzystać takiej możliwości? Tutaj zdaje się, że PSL-u nie ma, więc ja nie będę miał żadnego problemu, a kto będzie jedynką, będzie decydował zarząd partii Polska 2050 Szymona Hołowni, a nie ja. Kimże ja jestem, żeby decydować takich rzeczach?
To chociaż jeszcze takie dwie sprawy programowe, które się mogą pojawić, czy już się pojawiły w tej kampanii, jak pan powiedział, właściwie ona się już toczy. Wiek emerytalny. Podnosić, zostawić tak jak jest?
Każdy powinien mieć wybór co do tego, kiedy przechodzi na emeryturę, natomiast nikogo nie powinniśmy do tego zmuszać, ani w jedną, ani w drugą stronę. Nie ruszałbym wieku emerytalnego, aczkolwiek miałbym na względzie stworzenie całego systemu ułatwień dla osób, które pomimo osiągnięcia wieku emerytalnego chcą dalej pracować, bo żyjemy coraz dłużej, bo jesteśmy coraz lepiej wykształceni.
A są jakieś przeszkody w tej chwili? No bo jeżeli ktoś chce pracować, to pracuje dłużej.
No, dlatego mówię, że nie ruszałbym tego i nie wprowadzałbym tutaj żadnych takich dyrektyw, wie pan, jak to jest na przykład w Kościele katolickim, tam gdzie kardynał osiąga sobie swój wiek emerytalny, czy proboszcz i musi, prawda, przejść. No. Raczej
500 plus z kryterium dochodowym?
świadczeń socjalnych również bym nie ruszał, dlatego że przyzwyczailiśmy się do nich, tak, i lubimy je i nie widzę sensu, żeby to w ogóle modyfikować w jakikolwiek sposób.
I bez żadnych zmian, rozumiem, w regulacjach. Euro szybko w Polsce, jeśli tak, to kiedy?
Nie da się wprowadzić w Polsce szybko euro, ale musimy szybko zacząć o tym rozmawiać, dlatego że
Polacy są, większość Polaków przeciw.
no wie pan, przy tak wściekłej propagandzie z jednej strony ze strony Zjednoczonej Prawicy, z drugiej ze strony NBP.
No nie chodzi o propagandę, chodzi o to, co Polacy obserwują w krajach, które całkiem blisko, na przykład Słowacja.
Czy ostatnio...
Słowacja ma 4 punkty procentowe inflację mniejszą niż Polska, o kilkanaście punktów procentowych tańsze kredyty hipoteczne.
No ale chodzi o ten pierwszy proces wzrostu cen, który następuje zawsze przy każdym kraju, który przyjmuje euro.
A nie dalej jak wczoraj na antenie Polskiego Radia słyszałem Polskiego Radia 24, słyszałem rozmowę z jednym z ekonomistów, który mówił, że ten pierwszy efekt cappuccino w przypadku Chorwacji już się wypłaszczył i że po tych kilku takich spektakularnych podwyżkach cen już nie ma w zasadzie śladu i tam 0,2% zdaje się jest ruch cenowy. Ale nie to jest najważniejsze.
Czyli rozpocząć...
Żeby w ogóle przyjąć w Polsce euro, to dzisiaj to jest perspektywa 4-5 lat. Dlatego, że trzeba najpierw wejść do wspólnego mechanizmu kursowego, najpierw trzeba...
No 4-5 lat to jest następna kadencja.
No tak, więc to są, wie pan, wyzwania, o których my musimy zacząć rozmawiać, bo musimy jakąś mapę drogową narysować, ale nie ma takiej możliwości, żebyśmy to zrealizowali w rok czy dwa.
Czyli nie wykluczałby pan, że jeśli dzisiejsza opozycja przejęłaby władzę wspólnie z Polską 2050, to w przyszłej kadencji Polska przyjęłaby euro.
Ja jestem zwolennikiem integracji europejskiej. Chciałbym, żeby kredyty hipoteczne w Polsce były tak tanie jak w Europie. Chciałbym, żeby inflacja w Polsce była na poziomie europejskim, a to wszystko związane jest z wspólną walutą. Proszę zwrócić uwagę, że inflacja w strefie euro, ta średnia, spada. Spada nawet inflacja w tych krajach, które miały ją wyższą niż Polska, czyli w krajach bałtyckich. Najlepszym dla nas punktem odniesienia jest Słowacja, która ma 4-5 punktów procentowych inflację niższą niż Polska.
I na koniec zupełnie z innej beczki. Dzisiaj pytamy naszych słuchaczy o zabytkowe auta. Zabytkowe to wie pan, takie, które ma ponad 25 lat i od 15 lat nie jest co najmniej produkowane. Może się pan takim pochwalić?
Och, Citroen DS, moje wielkie marzenie. Ten pierwszy DS, wie pan, ten taki piękny, którym jeździł Fantomas, to jest cudowne auto, tylko ja nie wiem, czy w ogóle jest jeszcze możliwość nabycia gdzieś takiego samochodu, więc gdybym miał kryzys wieku średniego w pełnym rozkwicie, to właśnie za takim samochodem bym się rozglądał.
Ale posiadaczem pan takiego auta zabytkowego nie jest, jak rozumiem.
No nie jestem, ubolewam nad tym.
Bardzo dziękuję za rozmowę. W dobry nastrój wprowadzał państwa jak zwykle Michał Gramatyka, poseł Polski 2050 z Katowic. Bardzo dziękuję.
Serdeczności, dziękuję bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.